Zamiast spowodować, aby ta sprawa nabrała dynamiki w jej prowadzeniu, zamiast jasno i kategorycznie potępić zachowanie swojego byłego współpracownika, który zawiódł tak bardzo jego zaufanie i naraził reputację premiera na szwank, Donald Tusk poprzez podległe mu służby spowodował, bo tak to trzeba nazwać, umorzenie bardzo ważnego wątku tej sprawy, czyli przyjmowanie łapówek, żądanie łapówek przez pana Sławomira Nowaka w zamian za załatwianie intratnych stanowisk w spółkach podległych Skarbowi Państwa. Szanowni Państwo, każda godzina milczenia Donalda Tuska wobec ujawnionych przeze mnie faktów rodzi poważne pytania co do jego roli w całej tej sprawie. Dlatego, że wszyscy wiemy, iż szef gabinetu politycznego nie ma żadnego wpływu na mianowanie i powoływanie zarządów spółek, w tym strategicznych spółek Skarbu Państwa. To są kompetencje, uprawnienia i władza premiera. Jeśli więc pan Sławomir Nowak wtedy, kiedy pełnił funkcję szefa gabinetu politycznego, załatwiał te decyzje, musiał to robić tylko i wyłącznie za przyzwoleniem i udziałem w tym sensie Donalda Tuska. Rodzi się więc pytanie o mechanizm funkcjonowania tego rządu i rolę w całej sprawie Donalda Tuska, jeśli chodzi o tą sprawę łapówek i korupcji. Tym bardziej każda godzina w sposób niezwykle wymowny milczenia Donalda Tuska stanowi swoisty akt oskarżenia wobec niego. Że nie tylko milczy wobec zamiatania pod dywan tej afery, ale ma coś na sumieniu i do ukrycia, czego się bardzo obawia, starając się tak skrzętnie, mimo skandalu, mimo zbulwersowania znacznej części opinii publicznej, przemilczeć tą sprawę i nie robi nic, by prokuratura złożyła zażalenie i doprowadziła do procesu sądowego, jawnego procesu sądowego, w którym będą przesłuchiwane wszystkie osoby w tą sprawę zamieszane, w tym Donald Tusk, przed sądem na oczach polskich mediów. Nie ma bowiem żadnych powodów, aby ta sprawa była zamiatana pod dywan.